Piękna sprawa, po prostu w takich malunkach przyrody zatoczyć się w kręgu współczesnej takiej, takiego zapachu, tego mułu, tego wszystkiego, bo tu teraz jest woda spuszczona na stawach. Się mały narybek pławi. Po prostu coś debeś, debeściarskiego. Tu żeśmy zawsze sobie przychodzili za, jak mieliśmy, nie wiem, po piętnaście, szesnaście, na blauki żeśmy chodzili do, tutaj w to miejsce, żeby spędzić miło czas latem i tak dalej. Tu mamy mnich, z którego to żeśmy oddawali skoki do wody, jak to się salta i inne rzeczy na główkę skakało, prawda? Tutaj widziałem z zeszłego roku parę młodą. E, naprawdę coś wspaniałego, tak poczuć ten zapach w ogóle tej, tej rzęsy, tej, patrzcie, jaka tu rzęsa jest. Kocham takie urokliwe miejsca nad życie, po prostu to jest coś, można się oderwać od codzienności i, za, i po prostu sobie pomarzyć. Wspaniały zachód słońca, prawda? I tutaj wracają teraz mi na myśl takie wspomnienia fajne, jak to żeśmy brali sobie oponę od kombajna. Zrobiliśmy sobie wiosła z drewna, z drzewa i po prostu żeśmy śmigali po całym stawie. O, tutaj yy, na, jak żeśmy wchodzili z plaży i żeśmy chcieli przepłynąć na drugą stronę, to mianowicie w jednym miejscu było, było, było tylko bez gruntu. Te, ten staw po prostu miał na rowie ponad dwa metry, tam gdzie jest najgłębsze miejsce, i żeśmy zawsze sobie dryfowali na tą wyspę tam.
No fajne, chcę zobaczyć jeszcze, czy tutaj jest jeszcze ten korzeń, którego kiedyś jeszcze w zeszłym roku... Ahoj! Ale echo. Widziałem. Nie wiem, może gdzieś tutaj będzie e, to coś. To się zwie się. O jest, popatrzcie. Jaki fajnie, fajnie zarośnięty korzeń. Wiecie co? Tu jest naprawdę cisza, spokój. Nikt nikomu nie patrzy na ręce i tak dalej. Tu po prostu jeszcze namiot i można zrobić jakąś fajną ekspedycję rekreacyjno-bytową i tak dalej. I właśnie możesz być wszędzie, ale takich miejsc na ziemi jest bardzo mało, a ludzie, ludzie tylko wiecie, siedzą sobie w swoich chatkach, nigdzie nie wychodzą i tak dalej. Nie wiem dlaczego. Póki jeszcze ta jesień jest bardzo piękna. Popatrzcie, jak to jest wspaniale. To tak oko cieszy, jak te rybki się też pluskają. Więc naprawdę warto, warto. Można się rozmarzyć w takim, że fajnym przyrodniczym miejscu. Każdy, każdy przyrodnik e, lubiący naturę i tak dalej ci to powie, że degustując się w takich okolicznościach natury, to po prostu jest coś pięknego, wspaniałego. Słoneczko już zaszło. Pusio. Trawę wpiernicza. Będzie padać, coś przyjdzie. No, okej, niech sobie pada. Każdy ma, jak na chwilę obecną, myślę, gdzie mieszkać, to e, dach nad głową jest, a to najważniejsze, a bezdomni tego nie mają. Dobra, pozdrawiam was, moi kochani. Do usłyszonka kolejnym razem. Siema!